Jaki śnieg?
Super.
Nie. Jemy.
Jemy śnieg.
Co to jest? Ci powiem, co to jest, koledzy. To jest białe jabłko w górach. Ale smaczne.
Mirek, poniesiesz ten kamień? No to idź. O, Mirek, brawo! Jest! Mamy nasz pierwszy śnieg.
Jakie oko?
Morskie?
Brązowe oko?
Nie.
Brown eye?
Taki morski. O ja. Jest góra. Powoli się zbliżamy. O ja, Mirek. Ale smaczne. Hi mama. Prawie przy szczycie. Proko, that's a glacier lake for you. Chmury idą. Szczyt. Są góry. Schodzimy. No. Morskie oko tam. Czarny staw.